Elo, elo, 320. W dzisiejszym shorcie pokażę, jak zrobić świeczkę z Lego. Potrzebujecie taki oto element i potrzebujecie jeden biały element z dziurą o taki. I w zależności, jak chcecie, aby było to wysokie, takich. Potrzebujecie dwóch elementów z dziurą. Jeden nakładacie tutaj o właśnie. I teraz takie zwykłe. Ja mam. I do tego elementu wystarczy włożyć ogień. I tak wygląda pierwszy wariant, a tak drugi. Sami oceńcie, który lepszy.